Nie żyje ceniony polski aktor. Zagrał w Świecie według Kiepskich. Nie żyje Stanisław Sparażyński. Polski aktor miał 94 lata, a w trakcie wieloletniej kariery udało mu się wystąpić m.in. w Świecie według Kiepskich. Wiadomość o jego śmierci przekazał Związek Artystów Scen Polskich Warszawa. Informacja o odejściu aktora pojawiła się późnym wieczorem 25 listopada. Stanisław Sparażyński nie żyje. Nasz kochany, serdeczny kolega, wspaniały aktor i cudowny człowiek, wieloletni członek ZASP odszedł wczoraj na niebiańską scenę. Żegnaj kochany Staszku, czytamy na Facebooku. Sparażyński tuż po wojnie ukończył liceum ogólnokształcące w Słupcy, a później uczył się w seminarium w Lądzie. Jego naukę przerwał tyfus, a po rekonwalescencji wyjechał do Szczecina, gdzie rozpoczął karierę aktorską. W 1957 roku zdał egzamin, a następnie widzowie mogli obserwować jego grę m.in. w Teatrze Estrady w Poznaniu, w warszawskim Teatrze Ateneum czy Teatrze Narodowym. Wystąpił w odcinku jubileuszowym Świata według Kiepskich. Zagrał także m.in. w Na Wspólnej, Pogodzie na jutro czy Plebanii. Jego kariera filmowa obejmowała m.in. produkcje takie jak Palec Boży, 1972, Mazepę, 1975, Zamach stanu, 1980, czy Panna z mokrą głową, 1994. Pożegnanie aktora odbędzie się we wtorek 2 grudnia o godzinie 13 w parafii pod wezwaniem SW. Augustyna w Warszawie.